W ogóle The Traitors to jest taki fajny program, w którym ta manipulacja czasem polega na tym, że wystarczy rzucić światło na kogoś. I nieważne z jakiego powodu, wystarczy, że ktoś ci da jakiś pretekst. I to jest ciekawe, że właśnie rzucasz światło i to wystarczy, żeby ludzie zaczęli się na ciebie patrzeć i zaczęli szukać czasem tej dziury w całym. No i tutaj to zadziałało doskonale.
Tym bardziej, że mamy sytuację takiego bardzo mocnego fortelu, tak? Marcin, Iza, Gosia i Kasia Fit. I nagle następuje pęknięcie, bo Kasia Fit doznaje jakiegoś załamania nerwowego podczas obrad Okrągłego Stołu i zaczyna podejrzewać, że ci, z którymi jest najbliżej, czyli Iza i Marcin, coś przed nią ukrywają.
To jest w ogóle taki program, w ogóle manipulacja najbardziej bazuje na emocjach. Im masz więcej tych emocji, szczególnie u kogoś, tym łatwiej jest nim sterować. I tutaj bym powiedział, że Kasia Fit trochę miała rację, tylko nie co do tego, że Marcin z Izą są zdrajcami, ale oni faktycznie nią bardzo mocno sterowali. I z mojej perspektywy to był w ogóle bardzo ciekawy moment tego sezonu, bo widzisz naocznie, jak ktoś zaczyna zauważać, że jest w sidłach manipulacji. Dlatego to jest tak załamujące, bo manipulacja co do założenia jest takim działaniem, że ty nie wiesz, nie powinnaś wiedzieć, że ona się odbywa. Znaczy w momencie, kiedy zaczynasz ją widzieć, to ona nie działa.
Zauważcie Państwo, że w tym programie nie ma letnich emocji. Nagle mamy załamanie nerwowe Kasi i widzisz po prostu w ułamkach sekund, jak człowiek ci się rozpada na kawałki. I to jest najbardziej realne, najbardziej prawdziwe, tego się nie da zagrać.
Wszystko w The Traitors jest trochę mocniejsze, jest trochę bardziej wyraziste i dlatego to też jest ciekawe, tak, do oglądania.